Cześć, tu Justyna i dziś o moich nowych kaktusach i sukulentach i pokażę jeszcze, jak zrobiłam dla nich wiszącą półkę. Od pewnego czasu postanowiłam, że chcę zazielenić swoje mieszkanie. Wspominałam o tym przy poprzednim filmiku o kwiatach i chyba było to na koniec maja albo na początku czerwca. I od tego czasu żadna roślinka nie umarła, nie zdechła, a wręcz mogę powiedzieć, że mają się dobrze, bo wypuszczają nowe liście i widzę, że na przykład rosną. Zauważyłam, że przy jednym z dwóch kaktusów, które wtedy przesadzałam, pojawił się jeden mały mini kaktusik, a reszta kwiatów też troszkę podrosła. No i to coś, co mówiłam, że jest kaktusopodobne, to już wiem, jak się nazywa. Jest to haworsja i o dziwo ona zakwitła. Ja jestem naprawdę w szoku. W tym miesiącu wymieniłam też doniczkę z podłożem dla e, storczyka, o którym mówiłam, że ledwo zipie. No i nie wiem, zobaczymy, jak to się skończy. Mam nadzieję, że może mu to pomoże. Moja kwiatowa rodzina powiększyła się też o peperomie i dieffenbachie. I one też się mają bardzo dobrze, bo wypuszczają nowe listki. Ostatnio zakupiłam też sansewierię i mimo że jeden z liści jest dość mocno uszkodzony, to wybrałam tą doniczkę specjalnie, dlatego że widziałam, że jest tam jedna malutka odnóżka, która e, po prostu jest nową roślinką. I jak przesadzałam, to po prostu rozdzieliłam sobie i tą dużą zostawiałam w większej doniczce, a tą małą zosta- y, przesadziłam do mniejszej. I okazało się, że jest tam jeszcze jedna mini, mini, mini roślinka, którą też wsadziłam do osobnej doniczki. E, zobaczymy. Nie wiem, czy nie zrobiłam tego za wcześnie, bo może były za małe, żeby się teraz dobrze przyjąć w nowych doniczkach. Ale trudno, to eksperyment, zobaczymy, co z tego będzie. I w ogóle, kurczę, wkręciłam się w te kwiaty ostatnio. E, I to z jednej strony super, bo mam coraz więcej tych kwiatków, jest coraz bardziej zielono w domu, ale mój budżet na tym cierpi. Mimo wszystko czuję, że to są dobrze wydane pieniądze. Ale do sedna. Dziś powracam do tego, co kiedyś bardzo lubiłam, czyli do kaktusów. Bo kiedyś, jak byłam młodsza i mieszkałam jeszcze z rodzicami, to miałam u siebie w pokoju kaktusy, bo to były jedyne kwiaty, które mogły przetrwać. Co prawda jednego kaktusa ususzyłam, ale spuśćmy na to zasłonę milczenia. No i właśnie chciałabym powrócić do tego, więc ostatnio poszalałam, kupiłam piętnaście różnych kaktusów i sukulentów. No i postanowiłam, że muszą mieć większe doniczki, żeby mogły się rozwijać. No i jako że było ich tyle, a na parapecie mi się raczej tyle nie zmieści, to miałam misję, żeby zrobić dla nich wiszącą półkę. Ale najpierw wsadzanie do większych doniczek. Ja osobiście uważam, że warto przesadzać rośliny kupione w jakimś sklepie od razu do nowego podłoża. Proces przesadzania wyglądał tak, że na spód wszystkich doniczek wsypałam po trochu keramzytu, E, wsypałam też po garści podłoża do kaktusów i sukulentów, no i zaczęłam przesadzać, dosypując odpowiednią ilość ziemi i starając się nie pokuć. Oczywiście się pokułam kilka razy, no ale tak to jest przy kaktusach. Pod koniec okazało się, że zabrakło mi ziemi tej specjalistycznej, więc kupiłam zwykłą, najzwyklejszą, bo pamiętam, że przecież tamte kaktusy wsadziłam do zwykłej i też jakoś rosną, więc uznałam, że tym też nic nie będzie. Nie przejmowałam się też, kiedy na przykład nasypałam trochę ziemi na kaktusa, bo na koniec i tak wszystko pędzelkiem poodgarniałam, żeby z tej ziemi to oczyścić. Jeśli chodzi o przesadzanie, to tyle. A teraz o tym, jak zrobiłam dla nich wiszącą półeczkę. No i tak, potrzebowałam do tego półki meblowej, którą kupiłam kiedyś tam w Obi za jakieś piętnaście czy szesnaście złotych, bo miała służyć do czegoś innego, zresztą nawet już tam przymocowałam kiedyś wsporniki. Natomiast y, uznałam, że ich nie będę usuwać, bo może po prostu będzie lepiej przylegało to wszystko do ściany. I wykorzystałam też sznurek makramowy. I z jednej strony zawiązałam ten sznurek na supeł, owinęłam kilka razy wokół y, półki i pozostawiłam pewną ilość sznurka i oplotłam półkę z drugiej strony. Znowu pozostawiłam taką samą ilość sznurka i y, oplotłam jeszcze raz i zawiązałam wszystko na końcu. A wokół półki postanowiłam dodać ozdobne chwosty.
I gotowe. Ok, i tak prezentuje się gotowa półka z poprzesadzanymi kaktusami i sukulentami. I muszę przyznać, że cieszę się z tych moich nowych kwiatów i z tego, że mają swoje własne miejsce. I jestem pewna, że moja przygoda z kwiatami jeszcze się nie skończy i mam już listę kwiatów, których poszukuję i zawsze jak jestem w jakimś markecie czy większym sklepie, to sprawdzam, czy przypadkiem nie ma tam tego, czego właśnie szukam. I myślę, że za jakiś czas pojawi się u mnie kolejna i kolejna i kolejna roślina. I to już wszystko na dziś, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!